Otwieramy. Dobra, to jest smartfon. Gdzie jest ładowarka?
No przecież już nie dodają ładowarek do pudełek.
Jak to nie dodają ładowarek do...
No nie wiesz o tym, że...
Serio dają sam smartfon bez ładowarki w pudełku?
Tak, musisz sam się zaopatrzyć w ładowarkę.
Co?
Ale spokojnie. Dzisiaj robię odcinek o tym, na co zwracać uwagę podczas wyboru ładowarki. Także jeżeli chcecie wybrać ładowarkę, oglądajcie dalej. Coraz więcej producentów przestaje dodawać do swoich nowych telefonów ładowarki. Na szczęście jeszcze informują, z jakiego standardu korzystają ich urządzenia, czy jaka jest maksymalna moc ładowania. A jeżeli Wam zdarzyła się taka sytuacja, że dostaliście nowego smartfona bez ładowarki, albo stara prosi się o wymianę już od jakiegoś czasu, to ten film jest właśnie dla Was. Ja jestem Alo i zapraszam Was do oglądania nowego odcinka na kanale Technostrefa. Ten film powstał we współpracy z marką Hama, która dostarczyła nam swoje produkty do tego odcinka. To, że w pudełkach z nowymi smartfonami coraz rzadziej możemy znaleźć adapter ładujący, już pewnie zauważyliście. Jednak ładowarki mogą służyć dzisiaj już do czegoś więcej niż tylko ładowania jednego urządzenia, na przykład telefonu. Równie dobrze mogą posłużyć do uzupełniania energii w słuchawkach, myszce bezprzewodowej, laptopie czy nawet szczoteczce do zębów. Swoje trzy grosze dorzuciła tutaj Unia Europejska, która niejako wymusiła na producentach tego typu elektronicznych gadżetów obecność złącza U S B C. Także prędzej czy później warto będzie się wyposażyć w taką właśnie uniwersalną ładowarkę, jednak no właśnie, na co zwrócić uwagę przy wyborze? W odpowiedzi na to pytanie pomogą mi ładowarki Hama. Zanim jednak więcej o nich, to najpierw kilka słów o skrótach, na które będziecie mogli się natknąć, szukając nowej kostki do uzupełniania energii w bateriochłonnych gadżetach. Na początek powiedzmy, czym jest oznaczenie GaN, które coraz częściej można spotkać na ładowarkach, jednak producenci nie zawsze informują, czym ono jest. GaN to po polsku azotek galu. Jest to związek chemiczny, który wykorzystywany jest do tworzenia układów scalonych odpowiadających za sterowanie ładowaniem. Co istotne, zastąpił on krzem w tym zadaniu, który jest znacznie mniej odporny na wysokie temperatury, które potrafią osiągać układy ładujące. Jednocześnie układy stworzone przy użyciu azotku galu pozwoliły na znaczącą miniaturyzację kostek ładujących, bardzo często do naprawdę imponująco małych rozmiarów. Skoro to już mamy za sobą, to trzeba jeszcze rozszyfrować te wszystkie skróty, które oznaczają najróżniejsze standardy ładowania.
Przez lata nagromadziło się ich całkiem sporo. Aktualnie większość producentów oferuje swoją własną, dedykowaną technologię. Szybkie ładowanie w wykonaniu Oppo, Xiaomi czy Huawei wymaga zastosowania nie tylko odpowiedniej ładowarki, ale i kabla, co znacznie utrudnia szukanie zamienników. Oczywiście, jeżeli macie telefon z niecodziennym standardem, na przykład szybkiego ładowania i chcecie go ładować właśnie z pełną mocą. Na szczęście zaraz obok wcześniej wspomnianych dedykowanych technologii znajdują się także dwa standardy, które wymiennie pojawiają się w telefonach, a niekiedy nawet razem. Mam tutaj na myśli standard P D certyfikowany przez U S B oraz Quick Charge od Qualcomm. P D, czyli Power Delivery, to technologia opatentowana wiele lat temu przez U S B, która cały czas jest rozwijana. Korzystają z niej nie tylko smartfony, ale i inne urządzenia jak tablety czy komputery. Za sprawą swojej specyfiki jest niezwykle wszechstronna i dzięki komunikacji pomiędzy ładowarką a urządzeniem pozwala na szybkie ładowanie z odpowiednią mocą obsługiwaną przez urządzenie, nawet jeżeli moc ładowarki przekracza tę wartość kilkukrotnie. Quick Charge to z kolei technologia skierowana głównie do smartfonów. Powód jest prosty. Do działania wymagają procesorów Qualcomm od Snapdragon. A te, jak pewnie się domyślacie, najczęściej obecne są w smartfonach i niekiedy też tabletach. Co prawda ostatnio Qualcomm stara się działać na rynku A R M i produkuje układy dla laptopów, ale zanim się to rozwinie, to pewnie minie jeszcze trochę czasu. No dobra, ale przejdźmy w końcu do tematu, jaką ładowarkę wybrać. Sporo zależy od tego, do czego będziecie ją wykorzystywać oraz z jakimi urządzeniami. Już tłumaczę, o co chodzi. Wszystkie ładowarki, które mam tutaj przed sobą, różnią się mocą maksymalną i liczbą czy typem gniazd, a także technologią wykonania. Podobnie jest aktualnie na rynku i aby dowiedzieć się dodatkowych informacji, powinniście spojrzeć w specyfikację producenta odnośnie danej ładowarki. Te najbardziej podstawowe modele ładowarek mają jeden port i moc maksymalną. Kropka. Tutaj nie ma wielkiej filozofii, jeżeli połączycie kompatybilne urządzenie, to ładowarka będzie ładować ze swoją maksymalną mocą lub niższą, którą narzuci jej urządzenie. Ta zasada sprawdza się w przypadku ładowarek Hama o mocy dwadzieścia, dwadzieścia pięć i czterdzieści pięć watów. Te trzy ładowarki mają zarówno wsparcie dla technologii Quick Charge, jak i Power Delivery. Ta druga technologia pozwoli im się rozpędzić do maksimum w większości przypadków. Jednocześnie tylko model o mocy czterdziestu pięciu watów powstał z wykorzystaniem azotku galu. Zresztą widać to też po rozmiarze, bo jest niewiele większy od ładowarki dwudziesto czy dwudziestopięciowatowej. No dobra, ale do czego można takie ładowarki wykorzystać? Kostka dwudziestowatowa dobrze sprawdzi się z większością smartfonów z logiem nadgryzionego jabłka. Chociaż według nieoficjalnych informacji niektóre modele, na przykład iPhony Pro, mogą ładować się z większą mocą, nawet dwudziestu siedmiu watów.
Więc wtedy można pokusić się nawet o mocniejszą ładowarkę, na przykład trzydziestopięciowatową, ale o tych mocniejszych za chwilę. Natomiast ładowarka o mocy dwudziestu pięciu watów to dobre dopełnienie smartfonów koreańskiego giganta. Nieco inaczej sprawa ma się w przypadku ładowarek, które mają dwa lub więcej portów. Weźmy tutaj na przykład taką trzydziestopięciowatową kostkę. To oznaczenie trzydzieści pięć watów to oznaczenie maksymalnej łącznej mocy ładowania. Innymi słowy, nie będzie to trzydzieści pięć watów na każdy port z osobna, jest to wartość do podziału. W tym przypadku te wartości akurat zostały opisane, ale nie zawsze jest to regułą. Natomiast jeżeli podłączycie coś jedynie do górnego gniazda U S B C, no to możecie wtedy liczyć na maksymalną moc ładowarki bez dzielenia, ale po dodaniu urządzenia cała pula jest dzielona na dwadzieścia watów dla górnego portu i piętnaście do dolnego. W ofercie firmy Hama znajduje się także model o mocy trzydziestu ośmiu watów, co jest wartością dość nietypową, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Ale dwa porty, jedno U S B C oraz jedno klasyczne U S B typu A świetnie się dopełniają. Przez nowoczesne gniazdo U S B C może płynąć maksymalnie dwadzieścia watów, a po klasycznym U S B jest to osiemnaście watów. Jest to o tyle ciekawa konstrukcja, że może jednocześnie zasilać urządzenie wymagające dwudziestu watów właśnie z pełną mocą, a ma także dodatkowo port jeszcze wolny osiemnaście watów. Sprawa ma się trochę inaczej w przypadku ładowarek GaN. Tutaj za przykład posłuży mi model o mocy sześćdziesięciu pięciu watów, który ma dwa porty, z czego jeden to klasyczne U S B. Złącze U S B C może osiągać maksymalnie sześćdziesiąt pięć watów. Tak jest zresztą napisane na jednej ze ścianek kostki. Jest to wystarczająco dużo, aby zasilić większość współczesnych ultrabooków. Jednak po podłączeniu drugiego urządzenia ujawnia się pewna cecha, o której powinniście być świadomi. Większość, o ile nie każda ładowarka wieloportowa oparta o technologię GaN ma zastosowany pewien mechanizm bezpieczeństwa. Załóżmy, że do tej ładowarki jest podłączony laptop. W momencie, kiedy podłączycie do niej jeszcze telefon, to zanim on zacznie się ładować, to laptop na chwilę straci zasilanie. Dzieje się tak, bo ładowarka na nowo negocjuje z urządzeniami, jakiej mocy potrzebują i na nowo rozdziela dostępne zasoby. Wszystko po to, by uniknąć przypadkowych przepięć, a w efekcie uszkodzenia drogocennych gadżetów. Warto jeszcze powiedzieć o tym, jak dzielą się napięcia w różnych sytuacjach po podłączeniu różnych urządzeń do różnych portów. To pytanie, które nie ma jednoznacznej odpowiedzi, bo wszystko zależy od producenta, ładowarki czy liczby portów, no i oczywiście urządzeń, jakie do nich podłączacie. W tym przypadku mówiliśmy o takich, które mają dwa wyjścia, Ale na rynku znajdziecie i modele, które mają ich choćby sześć, a sama ładowarka oferuje na przykład sto czy dwieście watów. Wtedy, żeby dowiedzieć się, jak te wartości będą dzielone, macie dwie opcje. Zajrzeć do specyfikacji albo chwycić za lupę i przeczytać to, co drobnym maczkiem zostało napisane bezpośrednio na ładowarce. Tak czy inaczej, za pomocą na przykład tych dwóch kosteczek sześćdziesięciopięcio i czterdziestopięciowatowej bez problemu naładujecie nie tylko smartfona. Coraz więcej komputerów przenośnych nie wymaga tyle prądu do działania i może się zadowolić zasilaczem sześćdziesięciopięcio, a niekiedy nawet i czterdziestopięciowatowym. Powiem więcej, taka czterdziestopięciowatowa kostka ładująca szybko naładuje także na przykład nowego Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra. A na koniec pamiętajcie o tym, że oprócz ładowarki ważny jest także kabel, szczególnie jeżeli urządzenie, które podłączacie, potrzebuje więcej mocy, więcej watów, tak żeby to właśnie na przykład kabel nie ograniczał ładowarki podczas ładowania urządzeń. Także jeżeli chcecie, żebyśmy zrobili materiał o tym, na co zwracać uwagę podczas wyboru kabla, no to napiszcie komentarz na dole pod tym filmem.
A czy wy używacie jednej ładowarki do wszystkiego, czy może macie kilka odrębnych ładowarek do każdego urządzenia? Dajcie znać koniecznie w komentarzu, a tymczasem sprawdźcie także nasz nowy film, w którym porównujemy jakość zdjęć, jakie robi iPhone versus najnowsze Galaxy S dwadzieścia trzy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.